Jest pięknym polskim zwyczajem składanie sobie życzeń w okresie przedświątecznym. Ja również chciałbym wpisać się do tego obyczaju i złożyć wszystkim mieszkańcom powiatu chrzanowskiego moc serdeczności świątecznych i noworocznych. Życzę zatem, ażeby Państwo bardzo radośnie przeżyli zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Niech będą to święta wypełnione radosnymi spotkaniami i czasem odpoczynku po nieraz ciężkiej, codziennej pracy. A później nastąpi Sylwester i rozpocznie się nowy, kolejny dwa tysiące piętnasty rok. Życzę, ażeby przyniósł on Państwu wiele dobrego. Niech spełnią się Państwa nadzieje, plany i zamierzenia. I niech ten bożonarodzeniowy nastrój pozostaje w naszych sercach jak najdłużej.